Siema, dzisiaj Wam pokażę, skąd pobrać i jak zainstalować grę Max Payne trzy. Wchodzimy na stronę w w w kropka plikersy kropka p l. Tutaj na stronie wybieramy kategorię gry, no i wpisujemy Max Payne trzy. Tutaj nam znalazło aż sześć możliwych hostingów. Ja pobiorę z tego. Jak widzimy, są to pliki przeskanowane. Widzimy się zaraz, pokażę Wam proces instalacji. Tutaj wchodzimy w folder Downloads na naszym komputerze, bo tutaj się powinien ten plik pobrany zapisać. Otwieramy folder D V D jeden. No i tutaj musimy mieć jakiegoś, mm, jakiś program, który odczytuje pliki I S O. Ja polecam Daemona. Daemon Tools. Można ten program pobrać za darmo z sieci. Tutaj nam wyskoczył komunikat. Trzeba wyłączyć zaporę systemową bez obaw, to nie są żadne wirusy czy coś w tym stylu, tylko po prostu ten plik jest skrakowany i system wykrywa go jako niebezpieczny albo po prostu jako nielegalną kopię. Tutaj klikamy dalej, dalej. Tutaj też wybieramy Typical. No i klikamy Install. Ta instalacja może trochę potrwać. E, już raz tą grę instalowałem na moim drugim komputerze. No i muszę przyznać, że trochę to trwało. Dobra, tutaj zrobię cięcie. Jesteśmy tutaj. E, gra poprosiła nas o drugą płytę. Tutaj musimy odczekać. Tylko w tym momencie wybieramy D V D dwa. I potem też wybieramy D V D trzy i D V D cztery. Wszystko tak samo analogicznie. Tutaj chyba też zrobię cięcie. Nie ma sensu tak długo tego pokazywać. I dokładnie tak jak mówiłem, teraz wystarczy odłączyć D V D dwa, no i podpiąć D V D trzy. Wchodzimy w Downloads, Max Payne trzy, no i D V D trzy. Tutaj wybieramy ten plik. Montuje się i gotowe. I teraz wystarczy kliknąć OK. No i instalacja przebiega dalej. Znowu cięcie.
Jestem z powrotem. I analogicznie teraz po prostu trzeba odpiąć płytę D V D trzy i podpiąć D V D cztery. Nie jest to jakieś bardzo trudne, raczej dosyć logiczne, ale pokazuję to wszystko po kolei, bo są osoby, które, które nie rozumieją działania takich programów, no i mogą mieć jakieś problemy podczas instalacji. Klikamy OK. Tutaj się jeszcze instaluje DirectX. Chwilkę musimy poczekać. Teraz instaluje nam się, e, Visual C plus plus. Teraz Rockstar Games Social Club. Wystarczy poczekać i no właśnie, już gotowe. Tutaj możemy zaznaczyć, że chcemy przeczytać, e, plik readme, ale ja tego nie zaznaczam, bo to mi w żadnym stopniu niepotrzebne. Wchodzimy w folder crack, updates, wybieramy ten drugi plik, czyli M P trzy patch update jeden zero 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 siedemnaście. To też się może chwilkę uruchamiać. Klikamy Next. Tutaj akceptujemy warunki umowy, klikamy Install. No ta instalacja akurat przebiegła bardzo szybko, a to tylko crack. Teraz musimy jeszcze wejść, e, w dysk E, czyli ten zamontowany. Wchodzimy znowu w crack, Profiles i ten, e, folder Profiles kopiujemy do... Tutaj szukamy folderu Rockstar Games i tutaj w Social Clubie to wklejamy. Znowu wchodzimy w crack, kopiujemy wszystkie pliki, tylko to jest crack na, to jest crack na dysku czwartym. Mówię o tym, żebyście nie szukali tego na dysku jeden, dwa i trzy, tylko od razu zamontowali cztery przy kopiowaniu cracków. Wklejamy to do folderu z grą, kopiujemy i podmieniamy. Oczywiście stosujemy to do wszystkiego, do plików, do folderów. No i to by było na tyle. Gra jest zainstalowana. Jeśli Wam pomogłem, zostawcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał. Siemka!